W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Moi drodzy, gromadzimy się na mszy świętej, kończącej prowadzony w dekanacie kurs przygotowujący do posługi lektora i na tej mszy świętej, drodzy chłopcy, rozpoczniecie tą zaszczytną posługę w Kościele, posługę czytania Słowa Bożego.
Wszechmogący wieczny Boże, Twoja hojność przewyższa zasługi i pragnienia modlących się do Ciebie. Okaż nam swoje miłosierdzie. Odpuść grzechy, które niepokoją nasze sumienia i udziel nam również tego, o co nie ośmielamy się prosić. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, Syna Twojego, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Czytanie z księgi proroka Joela. To mówi Pan. Niech się ockną i przybędą te narody na dolinę Joszafat, bo tam zasiądę i będę sądził narody okoliczne. Zapuśćcie sierp, bo dojrzało żniwo. Pójdźcie i zstąpcie, bo pełna jest tłocznia, przelewają się kadzie, bo złość ich jest.
Się ciałem, a potem sama poszła śladem Chrystusa. I jest z Nim po dzień dzisiejszy, z Nim żyjącym w Jego Kościele na ziemi. Dzisiaj, za moment, przez podjęcie posługi lektora, wchodzicie w ten długi łańcuch sług Bożego Słowa, sług Bożemu Słowu. Niech ono będzie nie tylko na waszych wargach, w waszych ustach, w posłudze czytania. Bo znów może pamiętacie, jak Chrystus się żalił, ten lud czci mnie tylko ustami, a sercem swym daleko jest ode mnie. Czy będziecie, użyję dziwnego słowa, tylko czytaczami Bożego Słowa, czy aż Jego wiernymi sługami i świadkami? By być w waszych środowiskach w dzisiejszym niesmacznym, powiem, świecie Jego solą. By być w tym dzisiejszym świecie, którego obserwujecie, oglądając coraz bardziej ciemności zła. By być Jego światłem. Bo trzeba być świadkami Chrystusa. Dzisiaj, rozpoczynając posługę, to dopiero początek. Teraz potrzeba dalszej formacji, dalszego kształtowania swego umysłu ubogacanego Bożym Słowem, Jego miłości. Błogosławieni, błogosławione stopy, błogosławione usta, które niosą światu Boże Słowo. Amen. Słowa Boże, aby coraz mocniej działały w sercach ludzkich. Przyjmij Księgę Pisma Świętego i wiernie przekazuj Słowo Boże, aby coraz mocniej działało w sercach ludzkich. Przyjmij Księgę Pisma Świętego i wiernie przekazuj Słowo Boże, aby coraz mocniej działało w sercach ludzkich. Przyjmij Księgę Pisma Świętego i wiernie przekazuj Słowo Boże, aby coraz mocniej działało w sercach ludzkich.
Przyjmij Księgę Pisma Świętego i wiernie przekazuj Słowo Boże, aby coraz mocniej działało w sercach ludzkich. Przyjmij Księgę Pisma Świętego i wiernie przekazuj Słowo Boże, aby coraz mocniej działało w sercach ludzkich. Przyjmij Księgę Pisma Świętego i wiernie przekazuj Słowo Boże, aby coraz mocniej działało w sercach ludzkich. Przyjmij Księgę Pisma Świętego i wiernie przekazuj Słowo Boże, aby coraz mocniej działało w sercach ludzkich. Przyjmij Księgę Pisma Świętego i wiernie przekazuj Słowo Boże, aby coraz mocniej działało w sercach ludzkich. Przyjmij Księgę Pisma Świętego i wiernie przekazuj Słowo Boże, aby coraz mocniej działało w sercach ludzkich. Wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Z mojej strony również Bóg zapłać wszystkim za wspólną modlitwę, księdzu dziekanowi, który bardzo chętnie przyjął dzisiejszą uroczystość i podjął to trudne zadanie, ale jakże pięknie wypełnione. Bóg zapłać moim słuchaczom wiernym przez 4 tygodnie, wszystkim, którzy przyszli na ten kurs lektorski. Myślę, że będziecie takim pięknym świadectwem wiary waszych parafii, rodzicom również, że zachęcili ich do tego, by wzięli udział w tym kursie lektorskim. Myślę, że to najważniejsza zachęta ze strony rodziców, jeżeli chodzi o posługę tutaj w kościele, księdzu Markowi, oczywiście, który bardzo, bardzo mi pomagał i tu szczególny Bóg zapłać dla niego, księdzu Andrzejowi za modlitwę, za Eucharystię. Szczęść Boże wszystkim.
Waszej chłopcy posłudze lektorskiej i waszemu trudowi wychowawczemu niech towarzyszy Chrystus swoim błogosławieństwem. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Jeszcze nie wszyscy. Jeszcze prosimy księdza dziekana do przodu bardziej, księdza Andrzeja, księdza Marka. No myślę, że wystarczy. To może parafiami, tak zaczniemy od Radłowa i tak po kolei. Później.